Znaczy ja wiedziałem, że Murański chyba mi rodzinę zwyzał, nie wiem, nie mam jego tego, nie mam...
To co ci zwyzywał? Rodzinę?
Kurwa, coś napisał, że moja babcia była, że jebać mnie, bo jestem kacapem. A nie, to albo to jego żona napisała, a on napisał, że jestem Volksdeutschem, że moja babcia jest Rosjanką, że coś tam, że nie szanuje Polaków. Chuj wie.
Nie, nie, nie. On, on chyba, jak ja, ja, ja też to czytałem, to było chyba bardziej na tej zasadzie, że ty gdzieś na live takim tekstem walnąłeś, tak zrozumiałem, że twoja babcia była Rosjanką, a dziadek Niemcem i ty, i ty w sumie nie mieszkasz w Wrocławiu, tylko w Breslau i jesteś Niemcem i ci się Polacy mają kłaniać, coś takiego.
No.
I on, i on to zacytował i on to napisał, cytat po prostu walnął twój i powiedział, że jesteś obrzydliwy i jeszcze dał hashtag y, Wrocław nie Breslau.
Aha.
<laughs> Coś takiego.
Ale no dlatego spierdolił do Trójmiasta. A wracając, yy, a wracając to mm, moja babcia nie jest Rosjanką. Nie, nie wiem, skąd on to wziął.
No nie wiem, no nieważne, ale no, to bardziej w ten sposób wyglądało.
Moja prapra babcia y, wywodziła się ze wschodu.
Ale,
Y, w sumie to były ziemie polskie wtedy. No, ale to jest obecna, nie wiem, Rosja czy Ukraina. No nie wiem.
ale już wiesz, a, a co?
Jakaś odklejka roku. A, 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 um, odklejka roku, bo kurwa, jak ktoś by mu tego kurwa Władka zwyzywał, to by pianę w usta dostał.
Władka.
No nie wiem, no jest to wkurwiające.
<laughs>
Nie wiem. Ja rozumiem, ja rozumiem, że ci ludzie już kurwa szukają atencji wszędzie, ale powinna być kurwa jakaś granica, nie?
Wiesz, inaczej, abstrahując od tego, co się wydarzyło, to w momencie, w którym mamy do czynienia z człowiekiem, który mówił takie, a nie inne rzeczy publicznie, a mówił obrzydliwe rzeczy w kierunku wielu osób, no to ciężko też jego wypowiedzi brać na poważnie, bo gdyby on był jakąś wyrocznią, która faktycznie zachowuje się fair w stosunku do ludzi, to wtedy być może byłby, było, jego zdanie byłoby szanowane. W tym przypadku, z tego co ja też widziałem opinię internautów, to raczej, raczej bekę z niego mieli i, i, i negowali prawdziwość tych słów. No, no dziw, dziwny gość, nie? Ja, ja też, ja uważam, że też żart nie ma granic, można żartować ze wszystkiego i branie żartów na poważnie jest turbo, kurwa, niesprawiedliwe, bo jeżeli, jeżeli w taki sposób się bawimy, to weźmy teraz jakieś stare polskie kabarety, gdzie był rasizm, kurwa, niesamowity, gdzie było śmianie się z religii, śmianie się z papieża i śmianie się ze wszystkiego, co kurwa żywe i martwe, i zacznijmy pisać posty, że ci aktorzy to kurwa homofoby, yy, chuj wie co jeszcze.
Nie wiem. Wydaje mi się kurwa, że jak wszyscy stali po rozum, to nie wiem, gdzie on stał. On stał pod tą żabką kurwa i wyjaśniał trzech typów, a czwarty pod, pod pociąg wpadł, czy jak to tam było. Jest to, jest to totalnie obrzydliwe. No to znaczy się kurwa, no cenzura nie jest dobra, a z drugiej strony są rzeczy, których po prostu nie wypada mówić, nie?
No widzisz, nie, nie wypada czegoś mówić, no to sam możesz, sam możesz podjąć decyzję, czy wypada to mówić, czy nie. Inaczej jest pójść i na forum publicznym mówić pewne rzeczy, przykładowo w teatrze, do którego cię zaproszono i wtedy ktoś może cię wyprosić, bo sobie nie życzy, żebyś...
No ale kurwa, ale to, ale to...
Ale, ale, no, ale widzisz, no, no,
Ale jedną rzeczą jest powiedzieć, że nie zgadzasz się, kurwa, nie wiem, z małżeństwem, małżeństwem męsko-męskim, a inną rzeczą jest, kurwa, kurwa, czyjąś, czyjąś rodzinę wyzwać. No nie wiem, no pierdolnięty jest ten człowiek.
no ale To ma, ale widzisz, nie rozumiesz, co powiedziałem. Chodziło o cenzur, cenzurę ogólnie wszelakich, nawet choć taki to, to też moim zdaniem nie powinno mieć cenzury, że ktoś obraża twoją rodzinę, to źle o nim świadczy i tyle. Natomiast, natomiast ma prawo tak napisać, nie? Czy, czy jest to w porządku, czy nie, to jest oddzielna para kaloszy. Ty też, ty też, czy w porządku było, jak powiedziałeś na Natsu, że jest dziwką, bo nie potrafiła czegoś w języku hiszpańskim wymówić? Było to w porządku?
No ale, ale dobrze, wyszło na moje?
No dobra, no ale no to też jest ważne, nie?
A!
No kurwa, na szczęście wyszło.
<laughs> A!
Trzy, trzy noce spędziłem, spędziłem na pędzlowaniu swojego konia pod jej nudesy, ale to, to nie jest ważne, stary.